Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szanowni Państwo, mamy dzisiaj 2 czerwca 2025 roku, poniedziałek, godzina 13:15. Jestem po raz pierwszy od 9 lat nad polskim morzem, nad Bałtykiem, na plaży. Nie planowałem tego, ale no, postanowiłem zrobić krótki komentarz do paru wydarzeń. Po pierwsze, mamy prezydenta, kolejnego prezydenta systemowego trzeciej RP w budowie w kierunku Ukropolinu pewnie. Więc myślę, że najbardziej zadowoleni z wyboru Karola Nawrockiego są przedstawiciele Chabad Lubawicz. Zresztą to słynne zdjęcie z rabinem Szmulejem bodajże. Ale nie chcę się zajmować polityką. Dzisiaj jest też dzień bardzo smutny, ponieważ będzie ogłoszenie wyroku kary dla księdza Piotra Glasa. I to jest rzeczywistość, która napawa mnie smutkiem, pomimo tak pięknych okoliczności przyrody, takiego oddechu, którego doświadczam tutaj dzięki moim przyjaciołom, którzy mnie tutaj zaprosili. I no cóż, w ostatnim czasie po takiej rozmowie z panem Stanisławem Krajskim na temat księdza Dominika Chmielewskiego, a opublikowanie tej rozmowy na jego kanale, no, posypały się komentarze, kilkaset, nie wiem ile, 400, 500, i w znacznym stopniu te komentarze były albo negatywne, albo bardzo negatywne, zarówno dla pana Krajskiego, jak i dla mnie, odsądzające nas od czci i wiary katolickiej, nawet przypisujące jakieś pobudki masońskie, niszczenia kościoła i tak dalej. Myślę, że żeby się zmierzyć z tą rzeczywistością, to trzeba przede wszystkim oddzielić kwestie osobowe, tak zwane ad personam, od istoty problemu. A istotą problemu nie jest w istocie postać księdza Piotra Glasa, czy księdza Sławomira Kostrzewy, czy też księdza Dominika Chmielewskiego, ale Medjugorie, Gospa z Medjugorie, która jest dla nich duchową inspiracją, przewodniczką, mają bezpośredni kontakt, słuchają Gospy. Więc to jest kwestia na zasadzie albo, albo, takiej alternatywy zero-jedynkowej, czyli albo Gospa w Medjugorie od 1981 roku, ukazująca się tam widzącym, jest Matką Bożą i wtedy moja aktywność w tym względzie jest godna pożałowania i wcale się nie dziwię tym, którzy mają negatywne nastawienie do moich ostrzeżeń, albo też nie jest to Matka Boża, tylko jest to zjawa duchowa, Gospa, czyli demon o tym imieniu. No i wtedy zgodnie z wezwaniem świętego Pawła, abyśmy badali duchy i zachowywali tylko to, co jest szlachetnie, no, jesteśmy zobligowani, nawet mamy obowiązek, i to taki obowiązek w skali wiecznej naszego zagrożenia zbawienia, jeżeli to nie jest prawdziwa Matka Boża, tylko słuchamy demona, czy wyznawcy Medjugorie słuchają Gospy, chłoną te nadzwyczajne historie, które się tam dokonują, no to jest to naprawdę poważna rzecz, poważna sprawa. I myślę, że z tego punktu widzenia, czyli z punktu widzenia wieczności, duchowości, jakby, no, zwłaszcza to, co teraz mówię, to jest skierowane do ludzi przekonanych, że w Medjugorie jest prawdziwa Matka Boża, ma miejsce nadzwyczajny fenomen od ponad 30 lat, ponad 30 tysięcy przekazów Gospy i tak dalej, i tak dalej. A żeby po prostu, co należy robić w takiej sytuacji? Dotyczy to też działalności księdza Piotra Glasa, który przecież też w zasadzie swoje nawrócenie kapłańskie zawdzięcza w 2004 roku zjawie z Medjugorie. Sam o tym wielokrotnie mówił. Więc, no cóż, właściwie nie ma innej drogi dla katolika, jak szukanie prawdy przez rozumową weryfikację faktów, ale rozumową nie w znaczeniu takim materialistycznym, ale przez łaskę uświęcającą, która tenże rozum oświeca. To jest istota rozeznawania duchowego, czyli są pewne zasady wypraktykowane w historii Kościoła, 2000 lat historii Kościoła, kiedy to różni święci, mistycy, doktorzy Kościoła, biskupi, Hierarchowie, papieże, no na przykład zwoływali sobór mający rozstrzygnąć, jaka jest natura Jezusa Chrystusa, kim jest Duch Święty, jaka jest rola Matki Bożej, ogłoszenie, że jest Teotokos, czyli Matką Boga i tak dalej, i tak dalej. Cała ta rzeczywistość trudu, pracy, współpracy z Duchem Świętym w celu rozeznawania tych wszystkich fenomenów duchowych. Przecież to jest rzecz kluczowa, abyśmy po prostu czerpali z mądrości Kościoła. Rzeczą naprawdę fundamentalną jest to, że zwolennicy Medjugorie, wyznawcy Gospy opierają się na swoim doświadczeniu, z reguły na tym, że twierdzą, że to są owoce, że wielu nawróconych i tak dalej, i tak dalej. Przecież gdyby tam nie było tak zwanych owoców, to nikt by tam nie jeździł. Czegoś tam ludzie doświadczają. Natomiast doświadczenie samo w sobie może być bardzo złudne i zwodnicze i bardzo często bywa, częściej bywa zwodnicze niż prawdziwe, ponieważ nasze doświadczenie wynika z naszej natury ludzkiej, z tego, że coś odbieramy. No ja teraz jestem, patrzę na morze, zaraz tam skieruję obiektyw, no i doświadczam tego niezwykłego pokoju, ciszy, chociaż trochę wieje wiatr, a słońca. Tak jak mówiłem, pierwszy raz od 9 lat jestem nad morzem, więc to jest niezwykłe dla mnie taka odskocznia od takiego siedzenia, wiecie, przy sztalugach i dzień po dniu, po wiele godzin. Więc to jest niezwykła odskocznia. Więc to jest moje doświadczenie dzisiejszego dnia. Ale dzisiejsze doświadczenie księdza Piotra Glasa, ja nie znam jeszcze sentencji wyroku, może być diametralnie odwrotne. A wyznawcy czy zwolennicy dwugodzinnego prezydenta Trzaskowskiego są pewnie załamani, natomiast ci, którzy uważają, że wygrał Nawrocki dzięki ich głosom Konfederacji czy Korony Polskiej, skaczą w górę z radości. Ja nie głosowałem, ponieważ uważam, że to jest rzeczywistość systemu demonicznego i należy jednak w inną stronę patrzeć, innymi kryteriami się posługiwać niż bieżączką polityczną. Wracając do Medjugorie, Jest to rzecz trudna, ponieważ coraz więcej ludzi tam jeździ, coraz więcej parafii organizuje tam tak zwane pielgrzymki, nie bacząc na to, że biskupi miejsca cały czas podkreślają, że to nie jest prawdziwe objawienie Boże. Cały czas mówią o tym, że nie udzielają zgody na spowiadanie tam w tym miejscu. Ci kapłani, którzy tam spowiadają, czynią to na własną rękę bardzo często, więc są to spowiedzi nieważne albo wręcz świętokradcze i tak dalej, i tak dalej. Książka Michaela Davisa o Medjugorie dla mnie jest przesądzająca rzeczywistość, bo jeszcze można powiedzieć, że ksiądz Jan Wójtowicz w książce Problem Medjugorie, która też się teraz ukazała, no to jeszcze jest jakby taka jego ocena zjawiska. Natomiast Michael Davis zebrał dokumenty oficjalne na ten temat, świadectwa komisji lekarskich, świadectwa, że tam ani jedno tak zwane uzdrowienie nie zostało uznane za cudowne, jeżeli w ogóle było. To uzdrowienie, na które wielokrotnie się powoływał ksiądz Piotr Glas, jest bardzo dziwne. Jest jakby taką kanwą dla całego tego problemu, który się ujawnił w życiu tego kapłana poprzez egzorcyzmy tego chłopaka, dzisiaj księdza. To, co jest istotne, zawiera się w prawdzie katolickiej. To, co jest kluczowe dla naszego życia, to jest łaska uświęcająca. To, co w dzisiejszych czasach stanowi fundament zdrowej, dobrej duchowości, to jest duchowość fatimska, to jest przejęcie się tym objawieniem, które tam się dokonało, czyli wezwanie do pokuty, czyli codzienna modlitwa różańcowa, czyli integracja katolicka. Objawienie fatimskie, jego istota zawiera się w tym, że jest ono antyekumeniczne, że jest ono katolickie, że jest ono maryjne, że pokazuje, jak ważne jest poświęcenie Rosji w znaczeniu symbolu zła, a symbolu demonicznej opresji, która dokonuje się w świecie i która nas po prostu niszczy. Także warto się przejąć tą rzeczywistością i myślę, że Matka Boża Fatimska uratowała moje życie duchowe i moje życie fizyczne, ponieważ w największym takim apogeum Apogeum charyzmatycznego szaleństwa w połowie lat 90. to było, kiedy wokół mnie różni liderzy charyzmatyczni, animatorzy oazowi, moderatorzy oazy porzucali Kościół katolicki, zakładali własne kościoły. Kiedy też moje życie, to materialne, się rozpadało w proch w postaci bankructwa, kryzysu rodzinnego, małżeńskiego, a kiedy sam widziałem ogromne manipulacje w dziedzinie proroctw, tak zwanego pasterzowania, czyli przekazywania, że ja mam poznanie od Pana Boga i przekazuję komuś wolę Pana Boga. A nie dość, że nie byłem do tego uprawniony i w ogóle liderzy, czy też nawet księża, którzy uważają, że mają osobisty telefon do Pana Boga, czy do Gospy, nie są do tego uprawnieni. To jest pycha szatańska, to jest pycha demoniczna w tym zawarta no i też takie są potem rezultaty. Dużo ludzi mówi o tym, że przecież w Medjugorie są dobre owoce. Ja tego nie neguję, natomiast równolegle jest bardzo wiele bardzo kiepskich świadectw o na przykład rozpadzie małżeństwa, albo o tym, że dzieci ludzi, którzy jeżdżą tam, tracą wiarę, są ateistami, nie dopuszczają dziadków do wnuków, albo że ktoś ma problemy psychiczne, albo że ma depresję, czy ma stany lękowe, czy ma jakieś zjawienia, nie wiadomo z jakich powodów. Jest bardzo dużo takiej fałszywej mistyki charyzmatycznej, pseudocharyzmatycznej też w duchowości medziugorskiej. A też chcę powiedzieć o tym, że to, co głosił, bo już tego nie czyni od pewnego czasu ksiądz Piotr Glas na swoich konferencjach na temat rzeczywistości demonicznej, tej takiej opresji, która jest na świecie, jest bardzo często przerysowana. To są niuanse trudne do uchwycenia dla ludzi, którzy nie są ugruntowani w wierze katolickiej, formacji katolickiej. Na czym polega to ugruntowanie? Bo to jest istotne. Na przemianie myślenia. Mnie to zajęło ćwierć wieku, żeby się odciąć od tych toksyn, wiecie, tej pseudoformacji oazowej, charyzmatycznej, zielonoświątkowej. Ja akurat nigdy nie byłem w Medjugorie, ale to nie ma znaczenia, ponieważ tam jest jakby ten sam model takiego doświadczania cudowności Gospy, jakichś pseudo cudów słońca. W książce Michaela Davisa przeczytałem, że bardzo wiele osób Straciło wzrok, wpatrując się w słońce i oczekując, wyobrażając sobie, że właśnie dokonuje się taki cud słońca jak w Fatimie. Jak popatrzę w słońce i przymrużę oczy, no to też to zjawisko fizyczne jakby się zacznie dziać, a po prostu wytwarzam je sam. I nie jest to znak zapowiedziany przez Matkę Bożą, tylko to jest mamidło szatańskie. Także proszę o upamiętanie. Cóż więcej mogę zrobić? Mówię na podstawie własnych doświadczeń, ponieważ sam promowałem tą rzeczywistość. Sam promowałem i widziałem, jak bardzo to jest zwodnicze. I właściwie to, czym się zajmuję poza tam malowaniem, no to jest analiza tych rzeczy, czyli oglądanie, słuchanie, zwłaszcza jak YouTube się rozpowszechnił, to jest pełno tego w przestrzeni internetu, tych różnych popisów charyzmatycznych, pseudocudowności i tak dalej. Mój Panie Boże, no co mogę więcej powiedzieć? Każdy jest kowalem swego losu, też w sensie zbawczym, ponieważ ja nie doprowadzę mojej żony do zbawienia, nie mam takiej siły, ona sama musi podjąć pewne decyzje. To samo dotyczy każdego z słuchających. To jest kwestia wyboru. A w jednej z ksiąg mądrościowych jest takie zdanie, że co ci się podoba, po to wyciągniesz rękę. Ale to, co spożyjesz, no to taki będzie owoc tego, nie? I jeżeli spożyjesz coś, co jest demoniczne, co jest aniołem światłości, ale który głosi inną Ewangelię niż ta głoszona w Kościele katolickim, no to taki spożyjesz owoc, taki spożyjesz owoc. To jest rzecz dość fundamentalna i dlatego na mnie specjalnie nie robią, wiecie, wrażenia jakieś inwektywy pod moim adresem, pytania takie bardzo ironiczne albo złośliwe. Mniejsza z tym, ponieważ tutaj, mówiąc kolokwialnie, gra toczy się o inne rzeczy niż ocena mojej osoby. Ja narobiłem bardzo wiele błędów jako lider charyzmatyczny. Jestem tego świadomy. Staram się to naprawiać, na ile jestem w stanie. I też łącznie z tym, że to, co teraz mówię do Was, no to też jest forma naprawiania moich błędów, ostrzegania. Tyle mogę zrobić, tyle mogę zrobić i Poza pięknem przyrody, poza cudem stworzenia, poza wszelkim dobrem w postaci znakomitego jedzenia, dobrych samochodów, pięknych mieszkań, relacji rodzinnych, jeszcze jest coś, co ma wartość wieczną, czyli użyłbym tutaj <laughs> modernistycznego zwrotu, nasza relacja do Pana Boga. Nie, to nie chodzi o naszą relację do Pana Boga, to chodzi o życie w Bogu, w Jezusie Chrystusie, czyli w łasce uświęcającej, czyli w sakramentach, ponieważ no, istotą życia sakramentalnego jest taka równowaga, szukanie równowagi pomiędzy sakramentem spowiedzi, czyli pojednania z Bogiem, czyli wyznania moich słabości i grzechów, a sakramentem Najświętszej Eucharystii, czyli karmienia się ciałem i krwią Pańską, a czego nie mają protestanci. Ten, kto nie spożywa ciała Jezusa Chrystusa, nie może mieć życia wiecznego. Mam takich dawniej przyjaciół, kiedyś znajomych, teraz zerwali wszelkie relacje, którzy porzucili Kościół katolicki na rzecz bycia zielonoświątkowcem, czyli wybrali herezję, wybrali błędne nauki, odrzucili Jezusa Eucharystycznego, tego prawdziwego Jezusa na rzecz wyobrażeń, pewnych wizji zielonoświątkowych, a pewnej złudy, bo na tym polega herezja. Jest to tak, jakbyśmy teraz zamiast nad morzem byli na pustyni i tam na horyzoncie pojawił nam się piękny pałac, nie? I to jest Fata Morgana, to co zielonoświątkowcy uprawiają. To jest złuda. To nie jest prawdziwy Chrystus. To nie jest prawdziwy Kościół. To nie jest prawdziwa droga do zbawienia. A o tym nauczał Kościół katolicki przez 1950 lat i nagle coś się odwidziało kolejnym papieżom, modernistom teologicznym, heretykom w stylu Karla Rahnera czy Iwo Kongara i tak dalej, i tak dalej. Warto poznać te rzeczy, być świadomym i świadomie wybierać. Ja kiedy zostałem liderem charyzmatycznym, byłem 2 lata po tak zwanym nawróceniu. I to była wspólnota w Nowym Targu. Nie miałem pojęcia o tym, czym jest Kościół katolicki, czym jest tradycja, czym jest liturgia. Zostałem z dobrej mojej własnej woli, zaangażowałem się całym sercem, wmanewrowany w herezję. I tak się dzieje w wypadku bardzo wielu ludzi w środowisku charyzmatycznym.
Wielka szkoda, że moi dawni przyjaciele, tak zwani bracia i siostry wspólnotowi, po prostu nie chcą mieć żadnych kontaktów. Nie chcą, nie chcą. Uważają, że ekumenizm, że charyzmatyzm, że zielonoświątkowość, że wizje, proroctwa to jest prawdziwe. Nie jest. To nie jest prawda. Także, no cóż mogę więcej powiedzieć. 2 czerwca jeszcze będziemy kontemplować przez chwilę polskie morze. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae.